Jesteśmy w Parku Oborskich, szanowni państwo. Miejscu, w którym świetnie można się zrelaksować, można odbyć bardzo fajny i ciekawy spacer, można wyjść z dzieckiem, wyjść na rower i spędzić miło popołudnie czy weekend. Oprócz świetnych walorów relaksacyjnych tego parku, należy pamiętać również o tym, że mamy w nim ukrytych kilka, a nawet kilkanaście bardzo ciekawych, symbolicznych miejsc związanych z historią, ze sztuką, z symboliką, z religią Mielca i generalnie naszego regionu. I nie mówię tylko o naszym pięknym pałacyku za moimi plecami, lecz o innych miejscach, które na ścieżkach spacerowych tego parku mogą Państwo znaleźć. Dlatego dzisiaj zapraszamy Państwa na krótki spacer po Parku Oborskich. Mimo że z Mielca nad Polskie Morze dość daleko, w naszym parku znajdziemy także kotwicę i to nie byle jaką kotwicę. Jest to odlew kotwicy statku handlowego MS Mielec. Historia tego okrętu zaczyna się w latach 70., kiedy to polska żegluga morska podpisuje porozumienie z państwowymi stoczniami brytyjskimi Govan Shipbuilders w Glasgow. Jest to kontrakt opiewający na produkcję 15 masowców handlowych. Każdy z nich będzie ochrzczony imieniem innego polskiego miasta. I wśród takich miast, jak m.in. właśnie Goleniów, Warka czy Mława, znalazł się również Mielec. Uroczyste wodowanie tego statku odbyło się w Glasgow 3 listopada 1979 roku. Oczywiście delegacja z naszego pięknego miasta również udała się do Glasgow. Zgodnie z tradycją statek musiał mieć również swoją matkę chrzestną. Została nią Irena Nowakowska, wtedy główny instruktor programowy Robotniczego Centrum Kultury. To ona właśnie powiedziała te słynne słowa: płyń po morzach i oceanach, rozsławiaj imię stoczniowca i marynarza, a nadaję ci imię, no w tym wypadku właśnie Mielec. Ceremoniału dopełniło jakże klasyczne rozbicie takiej butelki z szampanem, prawda, o burtę tegoż statku. Nie obyło się również bez innych symbolicznych aspektów. Między innymi inni delegaci, władze miasta oraz delegacja z WSK przekazała kilka przedmiotów na wyposażenie tego statku. Między innymi herb miasta Mielca, między innymi jeden z obrazów Tadeusza Przywary, mieleckiego artysty, prace dzieci z RCK i tkaniny dekoracyjne, które miały udekorować kajutę kapitańską między innymi. Dodatkowo Miejska Rada Narodowa przekazała księgę pamiątkową oraz wazę zrobioną najprawdopodobniej właśnie w WSK, na której to znalazła się podobizna tegoż statku oraz przerys ryciny XIX-wiecznej. Prawdopodobnie chodzi o właśnie rycinę Macieja Bogusza Stęczyńskiego, o której mogliście się Państwo dowiedzieć z poprzedniego odcinku cyklu Mikrohistorie. Jeżeli chodzi o sam statek, to polska bandera załopotała nad nim po raz pierwszy w styczniu roku 80. Stało się to w szczecińskim porcie. W polskiej żegludze morskiej statek pływał aż do roku 2008. Kilkukrotnie zmieniając bandery, był obecny na wielu morzach światowych, między innymi od naszego polskiego Bałtyku właśnie, aż po zatoki Wysp Marshalla. Miasto próbowało podtrzymywać jakikolwiek kontakt z tymże okrętem, można powiedzieć mieleckim, między innymi poprzez wysyłanie różnych materiałów marketingowych oraz życzeń noworocznych. Na koniec generalnie warto powiedzieć, że MS Mielec to nie jedyny akcent w morskiej tradycji Mielca, o ile o czymś takim można w ogóle mówić. Innym ciekawym przykładem był również zwodowany 2 lata wcześniej ekspresowiec profesor Schaffer. Jednak myślę, że to jest na tyle ciekawa historia, że moglibyśmy o tym porozmawiać w kolejnym odcinku Mieleckich Mikrohistorii.
Spacerując po Parku Oborskich warto przystanąć jeszcze w tym miejscu, przy figurze Matki Bożej Różańcowej. Jej historia jest niezwykle ciekawa. Pod koniec XIX wieku mieszkanka pobliskiego dworku Pałacyku Oborskich, Konstancja z Wołowskich Oborska, ufundowała figurę Matki Bożej Różańcowej, która stanęła w bezpośredniej bliskości pałacyku. Figura zwrócona była twarzą w kierunku budynku. W latach 70. XX wieku, kiedy głównym zarządzającym obiektu było Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, zadecydowano, że figura nie może znajdować się w tym miejscu. Władze miejskie chciały, aby całkowicie zniknęła ona z otoczenia parkowego. Sprzeciw ówczesnego dyrektora MPGK, pracowników doprowadził do tego, że figura zmieniła miejsce, w którym się znajdowała, ale nadal znajdowała się w obrębie Parku Oborskich. Została umiejscowiona właśnie w tym miejscu. Niestety, przetransportowanie, przesunięcie figury spowodowało, że uległa ona mocnemu zniszczeniu.
W związku z tym w roku 2000 zawiązał się komitet odnowy figury, który chciał doprowadzić figurę do lepszego stanu. Po badaniach, po konsultacjach okazało się, że figura nadaje się tylko i wyłącznie do zniszczenia. Pierwotnie chciano ją pokruszyć, umiejscowić w fundamencie nowo powstającej figury. Tą figurę, którą tutaj widzimy, Matki Bożej Różańcowej, wykonał artysta z Jarosławia Marek Blajerski. Uroczyste poświęcenie figury miało miejsce 15 października 2000 roku. Poświęcenia dokonał ówczesny proboszcz parafii świętego Mateusza, ksiądz Stanisław Jurek. I od tego czasu ta figura służy mieszkańcom okolicznych domów, przykładowo w maju, kiedy odbywają się tutaj majówki, ale również w październiku, kiedy odmawiane są tutaj różańce. Na trwałe wpisała się w krajobraz Parku Oborskich.
Za moimi plecami kolejna rzeźba, zupełnie inna, zupełnie nie przypominająca dwóch poprzednich, wykonana z zupełnie innego materiału, czyli z metalu. Jest też wynikiem późniejszego pleneru. Jego autorem jest Ewelina Michalska, pochodząca z Warszawy. Powstała w 1979 roku w wyniku kolejnego pleneru, który mieścił się w naszym, mieścił, a raczej miał miejsce w naszym mieście. Nazywa się rzeźba, kompozycja Kantata Mielecka. Cóż to jest kantata? Jest to nawiązanie do muzyki, do twórczości. Jest to rodzaj kompozycji, utworu, który najbardziej popularny był w wieku XVII i XVIII. I cóż widzimy za moimi plecami? Widzimy kompozycję dość wysoką, o wiele wyższą niż poprzednie dwie rzeźby, na rodzaju cokoła. Cóż to może być tak naprawdę? Myślę, że to jest pole do naszej interpretacji i naszej wyobraźni. Być może jest to rodzaj klucza. W dolnej części cokołu widzimy też rodzaj piszczałek, stąd nazwa i nawiązanie całej rzeźby. Myślę, że może być to rodzaj czy pięciolinii, czy kompozycji, czy jakiegoś utworu, który jest zapisany na kartce i być może to miała na myśli jego autorka. Ale czy tak było? Myślę, że trudno jednoznacznie odpowiedzieć, jeśli sama na przykład nie wypowiedziała się na ten temat lub o tego nie znamy. Ale rzeźby abstrakcyjne, bardziej plenerowe dają też nam możliwość do naszej wyobraźni, do zastanowienia się, czym jest dla nas taka rzeźba, czy widzimy ją, czy zauważamy ją w parku. Myślę, że jest to bardzo, bardzo interesujące.